Witajcie, z tej strony Legomanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z LEGO Newsów. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak prezentują się cztery najmniejsze zestawy z serii LEGO Harry Potter, które będzie można kupić już w przyszłym roku. Ogólnie są to zdjęcia zestawów, na które najbardziej czekałam ze względu na to, że byłam zainteresowana, jaki będzie efekt końcowy tych zestawików małych, ponieważ cena będzie w granicach 90 zł za jedną książeczkę. Ogólnie każda książeczka prezentuje inny dom oraz salę innej głowy domu, że tak to ujmę, ponieważ książeczka Gryffindoru ma salę transmutacji profesor McGonagall, książeczka Slytherinu ma salę od eliksirów profesora Snape'a, książeczka Ravenclaw posiada salę od zaklęć profesora Flitwicka, a natomiast książeczka Hufflepuffu posiada szklarnię profesor Panomy Sprout. Ogólnie efekt końcowy zadowala mnie. Spodziewałam się czegoś gorszego, ale wygląda nawet przyzwoicie, jeśli chodzi o takie stanie na półce. Co mnie rozczarowuje, no to ta zatrważająca ilość naklejek, no ale mogę to wybaczyć, no bo niestety w zestawie za 80 zł no nie można oczekiwać, że dostajemy dużo elementów, tym bardziej, że wiemy, że jedna książeczka będzie składała się mniej więcej z 200-250 elementów. No ale koniec końców sam dobór minifigurek do każdej książeczki i samo to, jak prezentują się po złożeniu, no po prostu powala wszystko. Dodatkowo musicie zauważyć, że do każdej książeczki są dodane ciekawe elementy dodatkowe, na przykład w książeczce Hufflepuffu dostajemy fajne nauszniki tutaj z zielarstwa, a na przykład w sali od eliksirów dostajemy moździerz tutaj do kociołka oraz kilka fiolek z eliksirami, więc takie ciekawe dodatki, muszę przyznać, trochę nadganiają to, że książeczki po rozłożeniu nie wyglądają jakoś rewelacyjnie. No ale co Wy sądzicie o tych zestawikach? Ja się na razie z Wami żegnam, trzymajcie się i cześć!